W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Ilekroć, Karolku, napiszę do twoich rodziców, tyle razy list ginie w tajemniczych okolicznościach. Dlatego tym razem nie zaryzykuję.
O, to panna Kat Toporska. O, co zbroił?
Zakłócił przebieg lekcji.
Co masz na swoją obronę?
To nie ja.
Do domu, Karolku!
Spóźniłeś się.
Nie wtrącaj się, Robalu!
Karolku, dokąd ty idziesz?
Do swojego pokoju na resztę życia.
Nie, nie idź tam.
A dlaczego?
Ponieważ idziemy na kolację do bardzo eleganckiej restauracji.
Do eleganckiej? Nie ma mowy! Nie pójdę! Byłem koszmarny. Powinienem siedzieć w swoim pokoju.
Nie, nie dziś. Weźmiesz kąpiel i przebierzesz się.
Kąpiel? Teraz?
Koszmarny Karolek w restauracji.
Może zadzwonić po opiekunkę?
Nie, idziemy całą rodziną. Karolu!
Znów zabrał kluczyki od wozu.
Karolku, wchodzę! Karolku, nie! Nie do toalety!
Nie zrobi tego, prawda? O!
O! Nic nie widziałeś, Damianku.
Dobra, idziemy.
Nie mogę się doczekać. To okazja, żeby spróbować nowych smaków. Kocham jeść. No, może z wyjątkiem buraków.
Ja też kocham jeść. Może z wyjątkiem kalmarów.
O, a tata nie lubi pomidorów.
A ja nie lubię niczego z wyjątkiem kolosalnych burgerów, więc nigdzie nie jadę. I już!
Dobrze, zawrzyjmy umowę. Jedziesz z nami, grzecznie się zachowujesz i zjadasz wszystko, a ja dam ci dwie dychy.
Witaj w moim imperium szczotek i pasty. Chcę włożyć szczoteczki z pastą do ust całego kraju. Więc wykorzystaj okazję, młodzieńcze. Słuchaj i ucz się, a pewnego dnia będziesz wykonywał moje polecenia.
Zrobię wszystko, panie Mop. B -b -b Będę słuchał i uczył się.
Spodobałeś mi się. Chciałbym być wzorem dla wszystkich młodzieńców. Wiesz co? Dziś możesz popracować z moim synem. Liczę, że w przyszłości mój chłopak Władzio przejmie ten interes. Obserwuj go bacznie, Karolku. Mój chłopak to przyszłość tej firmy.
Słyszałeś, Karolku? Rób wszystko, co każe ci szef i co każe ci Władzio.
Tak jest, szefie.
O piątej spotykamy się u mnie. Wszyscy na pokład. Wasze pierwsze zadanie – zaparzyć i podać herbatę. I pamiętajcie, obserwuję was.
Proszę, Karolku, rób wszystko, co szef i Władzio ci każą.
O. Och, musimy zaparzyć aż tyle?
Nie pękaj! Znam ciekawsze rzeczy niż słuchanie taty.
Dobra, to co będziemy robić?
Nie dotarło do ciebie? Ty robisz herbatę, ja pilnuję.
Nie zgadzam się!
Jeżeli nie będziesz mnie słuchał, mój tata zwolni twojego, więc bierz się do roboty, głąbie! Dobrze. A teraz dolej tego do każdego kubka.
Proszę, rób wszystko, co Władzio ci każe.
Trudno, skoro mam być posłuszny.
O, smaczna.
Mm, w życiu takiej nie piłam.
Dziękuję, Karolku.
Tu czegoś dolano. Kto to zrobił?
Karolek, tatku! Próbowałem przeszkodzić, ale nie słuchał.
No, bo on mi kazał, a przecież powiedziałeś, że mam robić wszystko, co on każe.
Nie tłumacz się, a ty powinieneś krócej trzymać syna. Karolu, musisz poznać smak ciężkiej pracy. Obaj idziecie do działu opakowań, ale już!
Nie myśl, że ci to daruję, glisto.
Niedoczekanie. Mój tatko jest tu szefem i nic nie możesz mi zrobić.
Zobaczysz, że jeszcze tego pożałujesz.
<laughs> Powinniśmy byli go posłuchać.
Kto by przypuszczał, że kury ludojadki zjedzą naszego kochanego Karolka?
Karolu, do środka.
Nie, ja lubię miasto, nie jadę.
Wracaj, słyszysz? A teraz grzecznie do samochodu i zapnij pas.
Rety, patrzcie, leśny gołąb!
Wysiadaj, Karolu.
Nikt mnie nie zmusi.
Świetnie, ale dopóki mnie nie dogonisz, każdy mój krok zmniejszy twoje kieszonkowe o złotówkę. Minus jeden, minus dwie, minus trzy, minus cztery.
O, i tylko dlatego mam stracić maraton sapera?
La la la, la la la, la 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 la.
Karolku, Karolku, kowalik! One są bardzo rzadkie. O, przegapiłeś go.
Przeżyję.
O, mamo, Karolek zabrał mi lornetkę.
Karolku, oddaj mu to!
Hmm?
O, o, czemu nic nie widać? Eee.
Mm, czujecie to świeże powietrze?
Ja czuję podejrzany smrodek.
O, o.
Damian, jak ci nie wstyd?
Mamo, Karolek mi dokucza.
Karolku, jesteś koszmarny.
Chodź, Karolku, pomożemy Damiankowi znaleźć coś na lekcję przyrody.
Chętnie.
A, a, ale to jest gniazdo os. One żądlą.
Ale kiedy im się śpiewa, robią się łagodne jak baranki. Chyba zależy ci na szóstce.
No. Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań.
Śpiewaj, Damianku, głośniej!
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją, biją.
Damian, nie zbliżaj się do gniazda os.
Nie bój się, tato, nic mi się nie stanie, bo im śpiewam. Karolek powiedział, że one to lubią, wszystkie dzwony biją.
Damian, przestań. Oczywiście, że cię pożądlą. Natychmiast...
Klątwą?
Pisali o tym w gazetach. Każdy, kto jest posiadaczem złotego drobiazgu, ginie w straszliwych męczarniach.
To nieprawda.
Prawda! Nie czytałeś o tej dziewczynce? Znalazła złoty drobiazg, wpadła do muszli i utonęła. A ten chłopiec, który wyszedł ze swoim drobiazgiem i z psem, wpadli do dołu z płynną lawą.
O, o, o,
A wszystko przez tę klątwę złotego drobiazgu.
o, o.
O nie! Widzę go! Ogromnego ptaka! Klątwę tragedii! To znak, że już po tobie.
Wcale, że nie po mnie. Już, już po mnie! O, o nie chcę umierać!
Ale gdybyś oddał komuś złoty drobiazg, klątwa przeszłaby na niego. Myślę, że mógłbym zaryzykować. Wiem, że ty zrobiłbyś dla mnie to samo.
Karolku, jesteś najlepszym bratem na świecie.
<laughs> Jak po maśle.
<clears throat> Przyszła Wandzia, najjaśniejszy panie.
Nie mogę doczekać się jutra. Jeżeli naprawdę masz drobiazg, chcę go zobaczyć teraz. Słyszysz?
O, Damianku, zjem chrupki, czekoladę i na dokładkę czekoladę.
Służę panu. Mój starszy brat jest taki dzielny.
Dobra, dobra, znam go. Więc gdzie on jest? O, jest przepiękny! Chcę go!
Nic z tego! Złoty drobiazg jest dla mnie wszystkim. Za nic bym go nie oddał.
Dam ci pistolet na wodę.
X siedemdziesiąt sześć?
Jasne!
Nowiutki?
Pudełku.
Stoi!
Jutro.
W szkole!
Przynieś.
Jutro będzie mój dobry dzień.
Karolek! Oszukałeś mnie!
Naprawdę myślałaś, że oddam ci złoty drobiazg za nędzny pistolet na wodę? Oczekuję lepszej propozycji.
Hmm.
Żeby była jasność, ja prezenty lubię dostawać, a nie oddawać, ale czasami mogę zrobić wyjątek.
Chcesz oddać mrugającą, mówiącą, czkającą lalkę, którą cioteczna prababka dała ci na gwiazdkę?
Mamo, ona myślała, że jestem dziewczyną.
A to dla mojej kochanej siostrzenicy Karoliny.
Ciociu, prababciu Gertrudo, jestem chłopcem.
Nie, nie, Karolino, to nie jest zabawka.
To lalka! Po jakie licho mi lalka? Bierzesz czy nie?
Dziękuję, Karolku. A teraz przez jakiś czas nie chcę was widzieć w salonie. Będę rysować mapę skarbów łupu pirata.
Ty mapę skarbów? U nas?
Ktoś musi to zrobić.
Mama robi mapę skarbów u nas w domu. Eureka! To jest to! Dubelcik jest mój! O. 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 Bingo! O. Ja. Numer czterdzieści dwa. Tak! Misja zakończona.
Chłopcy, musicie pilnować się nawzajem, bo tata i ja pomagamy przy zawodach.
O, co robimy najpierw?
Spadaj, licho! Muszę sobie kupić los, zanim ktoś wyciągnie mój numer.
O, o, to sam siebie popilnuję.
Gdzie jest stoisko z łupem pirata?
Chyba z tyłu tego namiotu.
Chcesz gryza?
Tak, dzięki.
Wracaj! Miecio, zatrzymaj go! Wracaj!
Kto wystartuje następny? O, Karolek, zgłaszasz się na ochotnika?
Nie, nie mogę, muszę iść do...
Nie wstydź się, pokaż, na co cię stać.
Mm, jestem dumna z mojego małego sportowca. Na pewno znowu wygrasz puchar za bieg z jajkiem.
O, biedny Karolek.
A, mam nadzieję, że przeżyjesz.
Ach, czuję, że nie będę mógł pójść dzisiaj do szkoły. Straszliwie boli mnie brzuch. Chyba będziemy musieli pojechać do szpitala. U, u,
A, to pech. Oby nie musieli cię operować.
o, operacja?
Karolku, oboje dobrze wiemy, że nic ci nie dolega. Robisz wszystko, żeby nie iść na dzień sportu.
Nie przejmuj się, to, że we wszystkim jesteś najgorszy, nie ma znaczenia.
I nie kombinuj, żeby cię odesłali do domu, jak w zeszłym roku.
Pan Namiocik mówi, wcale nie liczy się wygrana, tylko klasa zawodników.
Karolku, Karolku, uspokój się! Proszę, Damianku, jajka do wyścigu są gotowe. A teraz uczeszemy się. Musisz ładnie wyglądać, jak będziesz odbierał nagrodę.
Genialne!
Słodycze ci zaszkodzą. Trenowałem do biegu na czterysta metrów i tata przez miesiąc zabronił mi je jeść.
Miesiąc bez słodyczy? To niewykonalne!
Chyba że masz silną wolę.
Ach tak! Guma rozpuszczalna to delicje!
O, guma rozpuszczalna? O, moja ulubiona.
Nie skusisz się na jedną?
Zajmijcie pozycje startowe do biegu na trzy nogi. Zaraz zacznie się ten bieg. Gdzie jest twój partner? Wandziu, będziesz partnerką Karolka.
Co?
Pospieszcie się, zaraz zaczynacie.
Muszę wreszcie stracić ząb. No dalej, zębie, rusz się! Chwiej się! Głupi ząb ani drgnie, zupełnie jakby był przymurowany do dziąsła.
A, wiem, że im więcej je się słodyczy, tym szybciej psują się zęby. <laughs> O, to zajmie całą wieczność.
Karolku, przecież ty nie lubisz tofi.
No, bo zawsze przyklejało mi się do zębów, więc pomyślałem sobie, że można na nim stracić ząb.
A, sprytnie! No i jak działa?
Nie mogę otworzyć ust! Pomocy!
Co? O, mam ci pomóc? Jasne!
Dobra, raz, dwa, trzy!
Ała!
Żaden ani drgnie!
A, Karolku!
O! Aha! Mieciu, nie będę cię okłamywał. To mój baton. Rzuciłem nim w ciebie. Zasłużyłem, żeby dostać w dziób. Co nie?
Nie wiem.
No pomyśl tylko. Nie uważasz, że rzucanie w ciebie batonem świadczy o kompletnym braku szacunku?
Nie wiem.
Wierz mi, że tak jest. Więc gdybyś zechciał walnąć mnie w szczękę i przy okazji wybić mi ząb, nie miałbym do ciebie żalu. Słowo!
Ech, nie wiem.
Udało się?
Nie.
Niezła główka.
Jeden ząb? Czy to aż tak wiele?
Ach, pod warunkiem, że obiecasz zjeść wszystko.
Jupi! Szkolny sklep będzie mój!
Wreszcie jesteś jednym z nas. A? A?
Dziękuję, chłopcy. Daliście mi powód, dla którego szkolny sklepik należy objąć szczególną kontrolą. Wszyscy znacie Gretę ze stołówki. Od dziś odpowiada za sklepik. Będzie pilnowała porządku i sprawdzała wasze pudełka śniadaniowe, żeby mieć pewność, że wszystko zjadacie.
Cicho! Wracać na swoje miejsca, otwierać pudełka śniadaniowe i jeść!
Nie pozwolę, żeby ta demoniczna kuchara popsuła mi zabawę.
Ej, to moje!
Ale już nie jest! Konfiskuję!
Zeżarła moją babeczkę.
Tak, lubię.
A?
Słodycze zakazane!
O! Och, wielkie świństwo!
Ona nie ma prawa nam wyjadać.
Jak temu zaradzić?
Jutro też jest dzień.
Oddaj swoje słodycze! Ehe, pająk z galarety! O! O!
Mam cię! Tutaj przynajmniej ta żarłoczna Greta nie wejdzie.
Słodycze! Żadne z was nie ma słodyczy?
No, no.